Ludzie dobrej woli znów pokazali, że mają wielkie serca. W niedzielne popołudnie na hali w Stężycy odbył się Festyn Żonkilowy, czyli wydarzenie, które ma na celu wsparcie finansowe kartuskiego hospicjum.
Dzisiaj mamy właściwie duże święto, bo mamy dwudziestolecie Żonkila, które organizujemy już od wielu lat. E, początkowo dla hospicjum w Gdańsku, teraz już hospicjum w Kartuzach. E, tak naprawdę jest to święto całej, całej miejscowości, dlatego że przy, bardzo dużo ludzi jest zaangażowanych finansowo, osobiście, rzeczowo, w, w wieloraki sposób. Mamy licytację, tak, mamy e, stoiska, mamy kawiarenki, malowanie twarzy, e, różnego rodzaju wyżywienie. Mamy też e, strefę dla dzieci, ale w tym roku to nowość mamy. Pani doktor będzie badała dermatologicznie też osoby chętne, więc to, to jeszcze nigdy nie mieliśmy, więc to taka nowość.
Do akcji przyłączyło się wielu ludzi zrzeszonych w różnego rodzaju organizacjach.
Koło Gospodyń Wiejskich przygotowało kompot rabarbarowy, chleb ze smalcem i zupę kartoflankę. Tutaj wyplatamy wianki, a też pokazujemy przy okazji już przyszły nasz wieniec dożynkowy. Całość, co zbierzemy, jest przekazane na, na hospicjum. Ja biorę udział od dwudziestu lat, tak jak to powstało, i zawsze twierdzę, że warto y, wspierać te wszystkie rzeczy.
Chodzi o to, żeby nieść pomoc tym, którzy jej potrzebują, tak? O to właśnie chodzi. E, wiemy, jakie są czasy, wiemy, że jest trudno o dobrą opiekę hospicyjną, czy stacjonarną, czy domową. Sama miałam też chore osoby w rodzinie, więc wiem, że to jak gdyby no jest bardzo potrzebne, tak? E, ich jak gdyby zapotrzebowania, jeżeli chodzi o hospicjum, są bardzo duże, leki, opatrunki i tak dalej. No, dlatego chcemy ich wspierać. Chyba najwięcej satysfakcji jest z naszych wspólnych spotkań, ze zorganizowania tego wszystkiego. Zresztą Hania jak gdyby nas tutaj wszystkich łączy.
W tej chwili jest to tak, że to jest bardzo akcyjny e, wolontariat, czyli jest to grupa ludzi, najczęściej małżeństw, które jak jest potrzeba, to po prostu przychodzą, pomagają i czy jest to Żonkil, czy inna akcja, zawsze są. Właściwie trochę, coraz więcej do nas dochodzi, więc myślę, że ma, ludzie mają potrzebę, ale to nie zawsze trzeba być y, wpisanym, zapisanym wolontariuszem. Y, Wystarczy, że się tu przychodzi i nas wspiera. I to już jest dobrze, nie?
Publiczność nie zawiodła. Dzięki otwartym sercom na rzecz kartuskiego hospicjum znów udało się zebrać trzydzieści tysięcy złotych.